Zadanie trzynaste, egzamin ósmoklasisty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Na rysunku przedstawiono prostokąt o bokach długości A i B podzielono, yy, podzielony na sześć kwadratów. Stosunek długości boków A do B tego prostokąta jest równy. Sprawdźmy. E, skoro ten duży trój... E, mhm. Skoro ten duży kwadrat, e, to inaczej trzy takie kwadraty, to znaczy, że tu, tu, tu i tu będą też te kwadraty. Mm, no dobra, no to zauważamy, że tu i tu, tu i tu też będą te kwadraty. Czyli możemy zauważyć, że B kwadratów ma cztery, a A kwadratów ma pięć. Więc stosunek to będzie pięć do czterech. I tyle.